Dzień dobry, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kanale Z kopyta wjeżdżam. Dzisiaj jest 30 września, są urodziny Gardejki, 10., dlatego dzisiaj mam dla niej prezent. Co prawda bardziej chyba ja się ucieszę z tego prezentu, ona dostanie jeszcze taki bardziej jej prywatny pod tytułem marchewka i meszyk. Chociaż to w sumie się trochę łączy z tą paczką, ale to zaraz wszystko, wszystko zobaczycie. Myślę, że największą frajdę ja będę miała z otwierania tej paczki. No, dlatego właśnie dzisiaj mam dla Was właśnie unboxing. Także otworzymy sobie razem tę paczkę. Oczywiście, jak widzicie, jest ona od GNL-a. No, więc chyba nie przedłużam i zaczynamy. No więc zabieramy się za otwieranie. Ja już ją sobie trochę rozcięłam, żeby nie przedłużać. I już widzę pierwsze rzeczy. Więc zaczynamy po kolei. Mamy tutaj siatkę. Ja jej nie zamawiałam, widzę, że jest ona, wiecie, sponsorska dla mnie od GNL-a. A tutaj w środku jest coś, tak się spodziewałam. Zobaczcie, mamy taki pojemniczek i w środku są nasionka drzewa, ponieważ jest akcja pod tytułem Posadź drzewo z GNL i właśnie sponsorom GNL daje takie nasionka do posadzenia. Myślę, że bardzo fajna akcja. Ja również to drzewko, te nasionka posadzę. No i to Wam pokażę na Instagramie. Pewnie już widzieliście, bo film raczej wstawiam na kanał później niż story. <laughs> Dobra, następnie jedziemy. Mamy katalogi. Katalogi bardzo lubię <laughs> oglądać. Dobra. Mamy również niezamawianą przeze mnie rzecz od GNL-a. Długopis, zobaczcie, mamy tutaj, a nie wiem, czy widać, GNL oraz notesik. Notesik z, jak się nazywa? Z taką gumeczką. Także to będzie mój stajenny notes, zostawię go chyba w pace. Superancko. No i chyba już przechodzimy do rzeczy, które zamawiałam ja. <laughs> Jezu, czego zacząć? Dobra, mamy chyba... O, pierwsza rzecz, tak. Nie chcę Wam tu szeleścić, żebyście mnie słyszeli. Dlatego rozpakuję to pudło z folii i wtedy Wam pokażę. Okej, <laughs> chyba kończymy zabawę z rozpakowywaniem. Było tu mega dużo folii bąbelkowej. <laughs> No i mamy nasze pudło. Jest tutaj, jak widzicie, meszyk. On jest z Hipolita. Ja ten mesz bardzo lubię, bo już w zeszłym roku i 2 lata temu też właśnie, zwłaszcza zimą, dawałam Gardei. No więc zamówiłam właśnie takie pudło. Zabiorę je już dzisiaj ze sobą do stajni i zrobimy dla Gardejki meszyk. Także to jest pierwsza rzecz, a teraz lecimy z drugą.
Mamy tutaj uwiąz, a dokładniej linę. To jest tak zwana long line, po prostu dłuższa wersja uwiązu, czyli ona ma tutaj 8 metrów, no i jest czarna. Jak widzicie, tutaj ma skórzaną końcówkę oraz tutaj początek, chyba nie widać. No. Stwierdziłam, że przyda mi się właśnie taki dłuższy uwiąz do pracy z ziemi, bo jednak jak wiecie, ja teraz z Gardeją pracuję sobie tylko z ziemi, a często lonża była już dla mnie zbyt długa, trochę niewygodna, a właśnie uwiąz zbyt krótki, także tutaj lina do pracy z ziemi to jest kolejna rzecz w naszej paczce. Wyciągamy teraz już trzecią rzecz i mamy tutaj ochraniacze chłodzące. One są marki Lemieux. Mam nadzieję, że dobrze czytam. I tak, zdecydowałam się właśnie na ochraniacze chłodzące, ponieważ poleciła mi je moja fizjoterapeutka, a dokładniej fizjoterapeutka Gardei. Ona mówiła właśnie, że mam chłodzić jej nogi i po prostu takie ochraniacze chłodzące są bardzo wygodną opcją, bo nie trzeba stać z wężem na myjce i 20 minut chłodzić, lać wodę, tylko właśnie wystarczy założyć takie ochraniacze. Już Wam pokazuję, jak one wyglądają. Mamy tutaj jedną parę, czyli dwa takie ochraniacze. One są w rozmiarze M, czyli taki kop, czyli rozmiar Gardei. I tak się taki jeden ochraniacz prezentuje. To jest o tyle ciekawy model ochraniaczy, że najczęściej ochraniacze chłodzące mają w środku takie wkładki, które mrozi się w zamrażarce. Jednak to dla mnie było średnio wygodne z tego względu, że ja mam do stajni pół godziny i po prostu nawet jeśli bym mroziła te ochraniacze w domu, to potem bym miała problem, żeby je jakoś przetransportować nadal w stanie takim zmrożonym. A te ochraniacze są o tyle ciekawe, że one żadnych takich wkładek nie mają, wystarczy je moczyć przez godzinę w wodzie i efekt jest właśnie chłodzący. Także jest to dla mnie dużo wygodniejsze, no ale jeszcze nie testowałam, także dam Wam znać, jak to wszystko się sprawuje, jak już będziemy po pierwszych użyciach. Więc tak, to były te ochraniacze i lecimy już teraz do czwartej, ostatniej rzeczy i zarazem największej. Mamy tutaj, zobaczcie, derkę. Jest ona w rozmiarze 135, czyli w rozmiarze Gardei. Jest z HKM-u, tutaj chyba możecie widzieć. No i to, co mi się strasznie w niej podoba, to to, że zobaczcie, czy Wy to widzicie, widzicie.
Jest w kratę, więc bardzo, bardzo mi się podoba. No i ona jest teraz w ogóle na promocji, tak mi się wydaje, więc zostawię Wam do niej link w opisie. W ogóle do wszystkich rzeczy w sumie mogę Wam zostawić linki. No. I jestem zadowolona, będzie miała Gardejka nową derkę na zimę. Ona jest w ogóle setką, czyli wypełnienie 100 gram, no i jest przeciwdeszczowa. No, więc to były wszystkie już rzeczy z paczki. Zobaczcie, spakowałam już torbę do stajni, to jest właśnie ta od GNL-a. Mamy tutaj rzeczy zarówno dla mnie, ale też dla Gardei, przede wszystkim urodzinowe dla Gardei. Także zabieram i jadę już do stajni. A tu zobaczcie, jaki cudowny słodziak. A patrzcie na to. Hoduje śliniaczka, ślimaczka. Swój prywatny ślimaczek, tak? Super. <laughs> Jestem już w stajni i jak widzicie, od razu zabrałam się za robienie meszu dla Gardejki, urodzinowego meszu dla Gardejki. Tutaj już właśnie jej trochę odsypałam. Idę zaraz podgrzać wodę. I mam też przygotowaną już łyżkę z wąsami, także zaraz będziemy robić. <laughs> No i włączam wodę i czekamy, aż się trochę podgrzeje. Meszyk jest zalany, zobaczcie. Jest dosyć zupkowaty mocno, ale zrobiłam tak specjalnie, ponieważ jeszcze tutaj chciałam dodać gardejkowej sieczki, więc już Wam... O! Ups, jedną ręką to było ryzykowne. Jeszcze jej trochę dodam i już Wam pokazuję efekt końcowy. I tak prezentuje się gotowy meszyk urodzinowy. Zobaczcie, mamy tutaj buraczki, i jabłuszko, i marchewki, więc w tym pięknym artystycznym miszmaszu na pewno jest smakowicie. Gardeja oceni, ale najpierw teraz po nią lecę, wyczyszczę, a to dostanie na koniec, jak już będzie po spacerze. O tak. <laughs> Dzień dobry! Hej, kochana! Cześć! Wszystkiego najlepszego! Zobacz. Pierwszym prezentem na dziś jest gruszka. Kluseczka bardzo lubi gruszki. Dobre. O Jezus. Serio? Nie wygląda, jakbyś lubiła gruszkę. O, tak się starałam. No dobra, to patrz. To teraz prezent numer 2. Marchewa. O, lepsza. Super. Jaka śliczna. Okej, w ogóle zobaczcie, mam tutaj ze sobą kantarek Gardei i właśnie nasz nowy uwiąz. Także już przypięty. No i zabieram Gardejkę, wyczyszczę, pójdziemy na spacerek, na trawkę, a później, tak jak widzieliście, dostanie urodzinowy meszyk. Zobaczcie, jesteśmy z Gardeją na myjce i teraz, o, dostała kolejny prezent. Tym razem prezent od Kingi.
Co to był za prezent, powiesz nam, Kinga?
To cynamonka.
Cynamonka dostałaś. Oj, ona chce więcej.
Chyba smakuje.
O, zaraz pójdziemy na trawkę, Gardejko, będziesz jadła. <laughs> Zobaczcie, jaka modelka z Gardei. Tak. Przyszłyśmy właśnie teraz na placyk. Gardeja już jest też czyściutka i chwilę z nią tutaj chcę popracować, a zaraz pójdziemy do lasu na spacer, gdzieś w tamtą stronę i na trawkę oczywiście. Także taki jest plan na dziś. I idziemy, moi drodzy, po pracy. Praca nawet to chyba za dużo powiedziane, bo zrobiłyśmy z Gardeją kółko po placu, cofnięcie, przesunięcie łopatki, przesunięcie zadka i koniec. <laughs> Koniec treningu na dziś. No i idziemy już jeść. Gardeja jest super szczęśliwa dzisiaj, ma fajny humor. Jakby naprawdę czuła, że to jest jej dzień. Tak. I powiem też Wam, że bardzo mi wygodnie z tą liną, ma fajną długość. Póki co jest właśnie... No po prostu o to mi chodziło. Dobrze, dobrze czułam, że brakuje mi właśnie takiego sprzętu. Więc fajnie. <laughs> Jesteśmy już na trawce i jest po prostu idealnie. Ja jestem, zobaczcie, w samej bluzie i jest tak miło, bo wyszło słońce i jest ciepło. No i mimo, że właśnie kończy się wrzesień, to jest cudownie. Gardejka też właśnie czuje się bardzo dobrze, bo jest dzisiaj spokojna, taka uśmiechnięta. <laughs> No więc no naprawdę idealnie. Słuchajcie, jedzie motorek. Gardeja, reakcja na motorek. Ła, pojechał. Ale dzielny koń! Teraz jedzie autko. Gardei reakcja na autko. Bez zmian. <laughs> A przy okazji pokażę Wam tutaj ranę Gardei. Patrzcie na to, masakra. Musiała dostać, nie wiem, albo jakiegoś kopa, albo, nie wiem, ugryzienie jakieś. No to nie jest głębokie, więc nie martwię się, ale kurczę, duże dosyć, więc biedny kociek. Przy okazji przedstawię Wam stertę piachu. Wydaje się całkiem niepozorna, ale niech Was to nie łudzi. Gardeja ostatnio była przerażona. Po prostu panika. Ta sterta piachu ją <laughs> powaliła, naprawdę. Była straszna, ale jak widzicie, teraz stoimy sobie tutaj obok i już nie jest straszna. A tutaj patrzcie, jakie fajne strączki. Nie wiem, co to za drzewo, ale jestem na rozszerzonej biologii, więc muszę się zorientować. <laughs> Dobra, wychodzimy już teraz z naszej polanki.
Tak, takie uszka patrzące, nasłuchujące. O. I wracamy teraz do stajni na urodzinowy meszyk. Pychota. Było pyszne. Niam, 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 niam. I Gardejka już jest u siebie na kwaterce. Tutaj jest jej koleżanka, je sobie sianko. Też idziesz jeść sianko? Idź, idź. <laughs> Słodziaki. No więc ja już lecę do domu i mam nadzieję, że Gardeja dobrze spędziła swoje 10. urodziny. <laughs> Okej, a więc to już wszystko na dziś. A ja już się z Wami żegnam, także trzymajcie się, do następnego filmu i cześć!